Za chwilkę mecz <clears throat> w wykonaniu ogórów. <clears throat> Czym się mogłem za, zakrztusić w taki dzień? Otóż kasztanem oczywiście. Teraz Zieliński leciał w bocznej strefie i chciał strzelić po krótkim zaskakując, ale nie trafił w bramkę. Ale strasznie się tutaj obrońca obciął. Świetnie Zielu odebrał. No ale w ostateczności, w końcowej fazie decyzja uważam, że dobra. Uważam, że decyzja o strzale była dobra. Wykonanie... O! Ty czekaj, teraz oni. Pierwszy celny strzał rywali. Czy zgadzasz się z tezą, że bieda to stan umysłu? Bieda umysłowa to stan umysłu. A i obok bramki. Piękny. Znaczy piękny, no. Strzał z linii pola karnego. Chyba Skóraś, ale obok słupka. Skóraś. Ale strzał Szymańskiego. Słaby. Na razie piętnaście minut stypy. Nie dzieje się za dużo. Kurde. Znowu, znowu szansa dla Nowej Zelandii. Powiem szczerze, na razie wygląda to jak równy z równym z Nową Zelandią. A grają naprawdę toporną piłkę ci Nowozelandczycy. No naprawdę, tutaj nie ma... Jezus Maria, no ludzie, czy was posrało? Jezu, kotłuje się pod naszą bramką. Czy wy to czaicie? Ja p***ole, a to są takie drewniaki. I my nie radzimy sobie. Krzysztof Wołoszyński, dwa lata. A ja ci mówiłem już pewnie, ale powtórzę raz jeszcze. Zawsze jak widzę twoje nazwisko, to mi się z Wołoszańskim kojarzy. Pierwsze skojarzenie. Zielu strzał, ale taki ziemia, powietrze. Zielu ładnie przełożył, ale, ale wsadził. Kurde. Moi drodzy, powiedziałem, worek z bramkami rozwiązany. Jeszcze dwa i nawet kupon siądzie. Strzał na koniec. Boże, osiemdziesiąta dziewiąta minuta.
Vamos Polska, bawiliśmy się przed nią. Dzisiaj słabo, by potem zagrać średnio. Zarząd gorszy niż obecnie Nintendo. Znowu trzeba to będzie przełknąć. Plany na mecz, jak zwykle te same. Piła w powietrze, byleby nie w bramę. Panie Urban, witamy w naszym świecie.
Gdzie już myślałem, że tego nie przepchniecie.
Dawaj, Robercik. Dawaj, Robercik. Ayoze! Dzień dobry. Robercik. Robercik! Super piłeczka. Rodrigo. Ayoze, dziękuję bardzo. O, karniaczkę jeszcze zrobił z dupy. Super mecz, słuchajcie. Mega się cieszę, dobrze się ogląda. Patrz, jak Robercik wypuszczony, patrz. Puść Robercika raz jeszcze, bardzo dobrze. Dobra, kończ ten mecz, Turek. Ale honoróweczkę przynajmniej ma.